Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Rafale. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Pan Rafał będzie razem ze swoim bratanem okropnie bogaty za dwa lata? Czy Pan Rafał będzie razem ze swoim bratanem okropnie bogaty za dwa lata? Czy tak będzie? Czy tak będzie? Mhm. E, tu dokona się jakaś transformacja w ogóle, natomiast finalnie jest ta karta dostatku, tak? Tylko że niestety nie sądzę, że to będzie już za dwa lata. Mm, natomiast po kolei, co jest na tak? Karta wieży. E, tutaj jakby będzie jakieś, e, no, będzie jakieś takie wydarzenie, które gdzieś tam fundament totalnie e, zrujnuje, tak? Czyli po prostu zrujnuje stereotypy, czy też jakieś e, poglądy, czy też jakieś, no, z, tezy, na których się do tej pory, do której się, na których się do tej pory Pan opierał, tak? Panowie, na, na których się opierali do tej pory, czyli coś, jakieś fundamenty zostaną zburzone, tak? Tak, ażeby coś nowego jakby na to miejsce, na tym miejscu się narodziło. Czyli będzie jakieś zburzenie całkowite światopoglądu, tak? Karta wieży mówi o takim wydarzeniu, które po prostu musi być, bo jest jakby z losu i zburzy całkiem Pana światopogląd. Co jest na nie karta dziesiątki denarów? No i jeszcze za te dwa lata, no tego takiego okropnego bogactwa, jak tu Pan pisze, to niestety nie będzie, tak? Ehm, no to jest w negatywie, czyli niestety nie będzie jeszcze za dwa lata, ale później tutaj już są zdecydowanie większe perspektywy. No i karta rady to jest karta transformacji, karta śmierci, czyli karta transformacji, karta zmiany. Tutaj wymagana jest jakaś zmiana, tak? Czy w aspekcie mentalnym, czy to w aspekcie działań, tak? Być może w aspekcie właśnie podejścia, perspektywy patrzenia jakby na, na, na kwestie finansowe, tak? Może tutaj wymagana jest jakaś zmiana, ale rzeczywiście jakaś zmiana jest konieczna. Tutaj według kart i bez tego się jakby nie obejdzie, tak? Bo dołożę sobie jeszcze kilka kart, żeby tutaj dokładnie uściślić, dointerpretować. No i cóż, mamy tutaj piątkę denarów i kartę e, wiary, czyli jakieś braki e, energetyczne, e, jakiś niedostatek, jeżeli chodzi właśnie o energię, o siłę, e, bo karta wiary mówi o tym, że ktoś jest na pół gwizdka tak jakby w czymś, tak? E, czy, czy w jakimś biznesie, czy też w jakichś e, sytuacjach życiowych, no i że nie da rady, że czuje, że nie ma siły, że nie da rady, że coś jest za, za ciężkie dla niego, tak? I tu jest brak energii, zniechęcenie. Dalej mamy mm, kartę dziewiątki kielichów, czy taka trochę karta maska. Niby jest dobrze, ale tutaj troszeczkę ktoś przed kimś kogoś Ktoś przed kimś innym, bądź przed sobą samym, tak, udaje kogoś, kim nie jest. I tutaj taki mamy siódemka mieczy tak samo, niedopowiedzenia, kłamstewka, takie półprawdy, tak. Później mamy już umiarkowanie tego wszystkiego, ustabilizowanie emocji, wydarzeń życiowych i generalnie wszystko już jakby idzie ku dobremu. Tutaj dalej mamy rycerza buław, czyli kartę mówiącą o takich in, u, o intensyfikacji działań, tak, o gwałtownych zmianach. Było spokojnie, ale jednak nie zmieniam zdania i ciach, znowu gdzieś tam jakieś e, takie temperamentne zachowania, aktywności, tak? Dalej mamy tutaj kartę Króla Mieczy, tak? To jest osoba, która idzie przez pryzmat rozsądku, jest mądra, logicznie myśląca, analityk, tak? Um, umysł analityczny i jakby ten mężczyzna mm, zacznie gdzieś tam, jakby ten mężczyzna może albo Pana charakteryzować, albo tutaj um, człowieka, o którym Pan pisze, ewentualnie kogoś zupełnie innego, kto będzie wpływ miał na bieg zdarzeń, jakby taki na rozwój tej sytuacji. Natomiast ten mężczyzna jest bardzo mądry, idzie przez pryzmat rozsądku, intelektu i jakby on będzie jakoś, wykazuje się dużą asertywnością, ale też taką skłonnością do sprzeczek, tak? O różne, o, o różne rzeczy, tak? Nie takich poważnych, tylko takich małych sprzeczek, tak? No i także taka energetyka mi się tu pokazuje, ale już za chwilę mamy cesarzową i dziewiątkę denarów, czyli finalnie jak najbardziej te duże pieniądze są, również dojrzałość emocjonalna, ale przede wszystkim dostatek, sukces, zwycięstwo, niczego nie brakuje, tak? To jest bardzo fajna karta, jeżeli, zwłaszcza w kwestiach zawodowo-finansowych, zwłaszcza w kwestiach finansowych, o które tutaj Pan pyta, także jak najbardziej. Ale tutaj karty proszą, ażeby się uzbroić w cierpliwość, tak? Bo karta cesarzowej jest piękną kartą, mówi o, o narodzinach, czy to dziecka, czy to idei, koncepcji, o jakby twórczości, o kreatywności, ale również mówi o partnerce gdzieś tam docelowej, tak? Która może się pojawić lub jeżeli jest, to gdzieś tam dalej będzie, tak? I gdzieś tam będzie radziła w pewnych kwestiach, ale również karta cesarzowej prosi o cierpliwość, tak? Wykaż się cierpliwością, nie bądź taki porywczy jak tutaj, wykaż się cierpliwością, a zobaczysz, co jakby uzyskasz, co osiągniesz. No i tutaj rzeczywiście już po chwili dziewiątka denarów, także e, Panie Rafale, jest ten dostatek, duże pieniądze, e, radość, satysfakcja, samorealizacja, jest to wszystko, ale czy to będzie za dwa lata? No mo, najprawdopodobniej według kart troszeczkę później, bo troszeczkę jeszcze tutaj no, ta zmiana, ym, zmiana troszeczkę jest wymagana gdzieś tam na poziomie, tak właśnie myślałam, takim mentalnym, żeby troszeczkę się uspokoić, jakby em, tak uspokoić się, tak spokojnie podchodzić do wszystkiego, jakoś tak się starać, tak, i uzbroić w cierpliwość, ale również no być może zmiana jakichś działań, tak, natomiast rzeczywiście jest to, tylko może niekoniecznie za dwa lata, troszeczkę później, no ale jest. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.